Hej, hej! Witam Was serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym filmie opowiem Wam o organizacji mojej kuchni. Zorganizujemy razem też jedną z szuflad, która zorganizowana jeszcze nie jest. Opowiem Wam o mojej drukarce do etykiet i czy ją polecam oraz pokażę Wam moją spiżarkę. Jeśli taka tematyka Was interesuje, to zapraszam do oglądania dalej. Będziemy dzisiaj organizować szufladę z herbatami, więc mam tutaj już przygotowane pojemniki na herbatę. Są to pojemniki z IKEA, takie metalowe, mają wykończenie matowe i w ogóle są bardzo tanie, bo kilka złotych jeden taki pojemnik kosztował, więc myślę, że po pierwsze będą fajnie wyglądać dzięki temu matowemu wykończeniu, a po drugie myślę, że będą fajnie trzymały aromat tych herbat, także za chwilę się nimi zajmiemy. Tu mam taki większy pojemnik, będziemy przeorganizowywać jedną rzecz w spiżarce, więc do niego przejdziemy na końcu. I mam tutaj też moją drukarkę do etykiet, bardzo ją polecam. To jest drukarka firmy Nimbot. Ja ją kupiłam na Allegro za około dwieście złotych i muszę przyznać, że jest super. Ma bardzo ładną jakość wydruku, bardzo dużo ma tych etykiet, bo ja już praktycznie wszystko w domu wyetykietowałam. E, tak samo jak robiłam przetwory, to wszystkie słoiki też miały osobne naklejki. Nadal mam tutaj te etykiety, nie dokupywałam ich jeszcze nowych i jeszcze ani razu jej nie ładowałam, także ma super baterię, bardzo dużo etykiet. Wszystko uważam w niej jest super, no jeszcze też w dodatku pięknie wygląda, także też zdecydowanie mogę ją polecić. Tak, słuchajcie, wygląda ta moja szuflada z herbatami. Nie wygląda ona jakoś może strasznie źle, natomiast chciałabym, żeby wyglądała lepiej. Chciałabym też, żeby właśnie te herbaty nie wietrzały i nie traciły tego aromatu, dlatego je przesypiemy do tych pojemników. Na początku odkurzymy trochę tą szufladę i później zajmiemy się przesypywaniem. Ja we wszystkich szufladach mam położone takie maty ochronne. Moja jest akurat z Pepco, ale wiem, że czy w Ikei, czy w różnych innych sklepach również takie dostaniecie. No uważam, że to jest super sprawa. Jak Wam się coś rozsypie, to jednak nie odbarwi się w razie czego szuflada, tylko odbarwi się ta mata, a tam, gdzie wkładacie mokre naczynia, też się to super sprawdza, bo nie zostają mokre plamy na szufladzie, tylko jednak na tej macie, a szuflada pozostaje czysta, także bardzo polecam takie rozwiązanie. Pojemniki wcześniej umyłam i dobrze wysuszyłam, żeby żadna wilgoć nam tutaj nie została. I chyba zacznę najpierw od wydrukowania sobie etykiet, żeby się nigdzie nie pomylić i od razu te pojemniki, które już będą miały przesypany produkt, to żeby je od razu zamykać.
No i tak to wygląda, jak się otwiera. Bardzo mi się podoba ten efekt końcowy. Myślę, że na upartego, jakbym chciała na przykład jeszcze więcej e, jakiś herbat tu upchać, no to można by było tak zrobić i pewnie jeszcze jeden tutaj taki rząd e, tych herbat by, by doszedł, ale na ten moment myślę, że to jest e, coś, co mi wystarczy. E, pojemniki są stale dostępne w Ikei, więc w razie czego też będę mogła dokupić, więc na razie myślę, że tak to będzie wyglądało. Tak się prezentuje moja szuflada z przyprawami. Mam tutaj takie szklane słoiczki. One są z Allegro. Te słoiczki mają drewniane zatyczki i pod tą zatyczką jest też taka guma, więc te przyprawy nie wietrzeją. Jak widzicie, u mnie te wszystkie słoiczki mają też takie naklejki z nazwami przypraw. I jak je kupowałam, no to właśnie można było albo kupić same słoiczki, albo słoiczki w zestawie z naklejkami. Tutaj mam właśnie te arkusze jeszcze naklejek, jakbym potrzebowała jeszcze jakieś słoiczki. Oprócz tego tutaj trzymam w tym plastikowym pojemniku takie przyprawy rzadziej używane, które nie mają swojego słoiczka. A dodatkowo takie jeszcze dwa pojemniki. Więcej tych pojemników zaraz Wam pokażę w drugiej szufladzie. Natomiast tutaj trzymam właśnie liście laurowe, no bo one są zazwyczaj większe, więc nie chciałam, żeby mi się zgniatały w tych słoiczkach. No i mam tutaj też taką przyprawę, ziele angielskie mielone, bo mam jeden taki przepis, w którym właśnie potrzebuję tego mielonego ziela angielskiego, więc trzymam go też w tym pojemniku. Natomiast tutaj pod płytą w szufladzie mam produkty sypkie, wszystkie przesypane do takich plastikowych pojemników. To są pojemniki firmy Rotho. Można je już dostać naprawdę w wielu miejscach. Kiedyś można było je dostać tylko przez internet. Natomiast widziałam je już w Carrefourze, w Rossmannie, w Black Red White, w Agata Meble. Także naprawdę w wielu miejscach można je znaleźć. Ja zaczęłam je kupować w momencie, kiedy jeszcze mieszkaliśmy w mieszkaniu i pojawiły mi się mole. Także wtedy wszystko poszło do kosza i tak naprawdę kupiłam wtedy pojemniki i od tamtej pory, nawet jeśli jakieś mole mi się trafiły, no to były one wtedy tylko w tym jednym pojemniku, a nie przenosiły się na pozostałe produkty.
I jak projektowałam naszą kuchnię, to o ile nie wymierzyłam szerokości tej szuflady specjalnie pod te pojemniki, bo ja bardziej patrzyłam na kuchnię całościowo i chciałam, żeby po prostu rozmiary tych szuflad powtarzały się w całej kuchni, więc tutaj akurat nie mierzyłam pod względem szerokości, natomiast pod względem wysokości to ja sobie zaplanowałam właśnie, żeby te wyższe pojemniki mi się tutaj zmieściły, także to było też jednym, jedną z ważniejszych dla mnie rzeczy, żeby właśnie te produkty sypkie zmieściły mi się pod płytą tutaj w tych pojemnikach i żeby, żeby te wysokie pojemniki tutaj weszły. No i też jak widzicie tutaj po bokach, gdzie mi zostało trochę miejsca, to mam właśnie takie produkty, które nie zmieściły mi się na przykład do pojemników i wiem, że po prostu jak zrobi mi się trochę miejsca w pojemnikach, no to wtedy je sobie przesypię. No i mam też orzechy, które akurat nie mają swojego pojemnika, także tak to wygląda. Jest to też oczywiście jedna z moich ulubionych szuflad w domu, gdzie wszystko pięknie jest podpisane. Jeśli jeszcze chodzi o daty ważności, bo wiem, że często jak właśnie tego typu szuflady są pokazywane gdzieś w internecie, no to często ludzie mają pytanie, no a co z datami ważności? I u mnie to wygląda tak, że o ile mam produkty typu mąka, którą zużywam bardzo często i po prostu ona mi schodzi na bieżąco, nie potrzebuję znać jej daty ważności, bo i tak na pewno przed końcem tej daty ważności ją zużyję, to wtedy nic z tym nie robię. Natomiast gdy mam takie produkty, które zużywam rzadziej, to wtedy pod spodem takiego pojemnika podpisuję datę ważności takim markerem białym kredowym i ten marker schodzi z myciem. Więc gdy ta kasza mi się skończy, no właśnie muszę ją zużyć, bo jak widać jest do listopada, to wtedy po prostu umyję sobie taki pojemnik, mogę zmazać tą datę i jak wsypię sobie nową porcję kaszy, to mogę sobie podpisać um, tak samo nową datę. No i jak tutaj widzicie, ja na przykład sobie wrzucam z opakowania um, właśnie taki fragment, żeby było widać, jak długo ten produ- produkt ma być gotowany. Natomiast też można sobie w sumie tutaj podpisać pod spodem, ile minut mamy gotować, także tutaj też można sobie to rozwiązać w taki sposób i wtedy mamy wszystko też ładnie przesypane, podpisane i nie musimy się martwić też o te daty ważności. Także tak to wygląda. A tak wygląda moja spiżarka. Mamy takie na ten moment robocze półki z płyty O S B. I zaraz Wam opowiem, co skąd jest, natomiast tak w takim dalszym widoku tak to wygląda.
Nasza spiżarka jest taka trochę wąska, więc ciężko jest ją pokazać na filmie. Natomiast tak, na najwyższej półce trzymam jakieś takie zapasy artykułów higienicznych, jakieś chusteczki, ręczniki papierowe, sól do zmywarki. Trzymam tam też maszynkę do mielenia mięsa. Później po tej stronie jest dużo słoików i one są tak rozłożone, dlatego że na ten moment mamy tutaj właśnie te płyty O S B.
I e, nie chcemy ich za bardzo obciążać, bo jednak jak tu będzie zabudowa, która będzie w kształcie takiego U, to to obciążenie będzie się inaczej układało, a gdybym ja na jednej półce przywaliła same słoiki, no to ta półka mogłaby nie wytrzymać, mogłoby się to zacząć wszystko wyginać. Dlatego rozdzieliłam słoiki właśnie, część jest na jednej półce, część na drugiej, część na trzeciej. I oprócz tego, idąc od początku, tutaj mam takie pojemniki z Ikei, to jest jakaś taka stała seria. Natomiast ten pojemnik jest nowy, kupiony niedawno i on ma wykończenie matowe, a ten pojemnik kupowałam już bardzo dawno temu i on jest taki śliski, błyszczący, więc jedynie między seriami może się to w ten sposób różnić. I tak, tutaj trzymam jakieś tam zapasy rzeczy słodkich, których nie mam tam w szufladzie z przyprawami, czyli jakieś tam proszki do pieczenia, kisiele, galaretki. E, tutaj mam rzeczy słone, czyli właśnie jakieś tam przyprawy różnego rodzaju. I tutaj mam zakrętki do słoików. I do tego jest mi właśnie potrzebny ten nowy, duży pojemnik, dlatego że no wcześniej nie robiłam aż takiej dużej ilości słoików, więc te zakrętki mi się w tym pojemniku mieściły. Natomiast w tym roku zrobiłam sporo słoików i sporo z nich już zjedliśmy, więc po prostu te zakrętki przestały mi się w tym pojemniku mieścić, bo tutaj mam już właśnie leżące jakieś takie luzem, a tu jeszcze mam nawet takie nieodpakowane. Więc sobie to wszystko przesypiemy. Ten pojemnik tak wygląda. On ma tutaj z jednej strony tylko tą dziurkę taką właśnie, żeby chwycić i wysunąć pojemnik. Ma też pokrywkę, ale można go też kupować bez pokrywki. Więc teraz tak to będzie wyglądało. Przykleję sobie tutaj też oczywiście etykietkę, żeby było wiadomo, co tutaj jest. Aha, no i mogę jeszcze dorzucić właśnie te. I mogę dorzucić jeszcze te właśnie nowe. Później mamy takie koszyki i tutaj mam właśnie częściowo puszki, jakieś takie rzadziej używane, których też właśnie nie mam tam w kuchni pod ręką. I produkty też sypkie, takie mm, zapasy, czyli jakaś tam mąka, cukier, makarony, tego typu rzeczy. I te koszyki są z Pepco. Gdzieś chyba w zeszłym roku albo na początku tego roku była taka seria takich koszyków, były rozmiary większe i mniejsze. Ja kupiłam sobie trzy takie większe i dwa mniejsze. No i też fajnie mi się sprawdzają, fajnie to wygląda, utrzymuje taki porządek, także E, także też mogę je polecić, jeśli jeszcze znajdziecie, to e, totalnie można brać. Były w dość spoko cenie i jakościowo też uważam, że są całkiem fajne. E, a ten pojemnik, który mi tutaj został, no to na pewno też gdzieś w domu do czegoś wykorzystam, tylko po prostu do czegoś, co mi się tutaj zmieści, bo te e, zakrętki już się nie mieściły. I ostatnia jeszcze rzecz to są takie pojemniki e, też z Ikei. E, nie wiem jak z kolorem, bo wiem, że między seriami te pojemniki różnią się też kolorami, e, także zobaczycie, jaki jest obecnie mm, dostępny, natomiast jest to na pewno taka stała seria, że ten produkt zawsze jest tylko w różnych kolorach. E, I co? Ja tutaj trzymam ziemniaki i w drugim koszyku trzymam cebulę razem z czosnkiem. I właśnie jak potrzebuję na przykład ziemniaki, no to mogę sobie wziąć ze spiżarki cały taki koszyk, e, wziąć do kuchni, obrać tyle, ile potrzebuję i potem z nim tutaj sobie wrócić, także mm, też mi się to fajnie sprawdza. No i co? To już chyba tyle na dzisiaj. Dajcie znać, jak Wam się podobało, czy też macie swoje przestrzenie tak zorganizowane, czy może o nich marzycie, bo ja muszę przyznać, że przed przeprowadzką do naszego domu bardzo marzyłam o takiej organizacji i po prostu no, moje serce zawsze mocniej bije, jak widzę takie przestrzenie mocno zorganizowane. Także jeśli Wam się podobało, to dajcie łapki w górę i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Pa!